Elo, elo, 520. <laughs> I co? Co tam mu napisałaś? Pysia.
Że dzisiaj jakbyśmy wpadli, to po 23 i że jutro kończę o 18:30, także powinno być prościej.
Okej.
Czekam, co odpiszę i ci dam znać.
Dobra. A więc tak, wracając do tematu, skończyliśmy sobie ostatnie, znaczy przedostatni klub to był klub 1%. Został nam ostatni klub Kampania Ryzykantów. No i to w sumie będzie na tyle. Będziemy mieli wtedy już full, wszystko będę miał odblokowane w tej grze. No i co? Zaczynamy. Podjechałem sobie w międzyczasie, czy zanim zacząłem nagrywać, już do pierwszego zawodnika z kompanii ryzykantów. Jest to Cleutus. No i co? Zaczynamy. Ok. Standardowo pierwszy poziom będzie żółtodziób, później zawodowiec, weteran i tak dalej. Chcę jeszcze dodać, że to już jest niestety ostatni stream z tej gry, bo właśnie po tym streamie już sobie tutaj wszystko odblokujemy. No i to będzie pewnie na tyle. No nieźle, dobry początek wam powiem. Tak ogólnie chcę jeszcze dodać, że przed nagrywką dla was Porsche sobie zmieniłem zamiast Koenigsegga Regery, ze względu na to, że te wyścigi pewnie będą się większość odbywać na terenie, a jak dobrze wiecie, to mój Porsche jest dostosowany do terenu. Okej, no to lecimy. Tu, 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 tu. A w ogóle, kochani, wracając do tematu, nie?
Tak.
To na przykład takie agencje typu, wiesz, za granicę, nie? To gdzie znajdziesz? No bo na przykład taki na przykładzie Agnes albo Asunto, nie? Oni się takim czymś chyba raczej nie zajmują, nie? Oni się zajmują...
A są tak, aczkolwiek jest kilka takich u nas agencji, które się zajmują.
No tak, tylko że...
Cała okolica Bielska.
No ja rozumiem, tylko że w tym Asunto to raczej odpada, no bo ze względu tej babeczki, nie?
Tak.
Z nią to problemy były same.
No nic nie dodamy.
Tam z tego co pamiętam też chyba jest taka agencja pracy koło tego... Koło Placu Wolności. Tylko, ale nie wiem tylko jaka ulica była.
Jest coś takiego. Jest nie jedna, powiem ci szczerze, i zajmiemy się tym później, okej?
No dobra.
Na razie chcę się
Okej, pokonaliśmy sobie tutaj ziomka z kompanii ryzykantów. Przejdźmy dalej. Jakbyś mogła, kochanie, weź mi odpal tamtego. Wiesz.
Tak, dobrze, już to robię.
Tylko głos musisz wyłączyć.
Wyłączony jest.
No. Dobra.
Nie włączę, tylko czekaj.
Szukamy sobie dalej.
Video.
Kurde, nie wiem, gdzie to jest. Ciężko jest naprawdę znaleźć tych ludzi na mapie.
Okej, mam.
O, mamy tutaj jakąś Lenę. Co tam? Czemu taką minę strzelasz?
To ty mówisz wyłącz dźwięk, ja mówię wyłączony, zobaczyłam na głośniku wyłączony, no to dobra. Za chwilę słucham, a tu twój głos słyszę.
No, zdarzało się. <clears throat> Wiesz, więcej by było osób, gdyby mnie ktoś promował, wiesz. Chodzi o to, żeby wbił na to, zobaczył, nie? I ktoś udostępnił. Jakby mnie ktoś tak udostępnił. Kilka osób jakby mnie tak udostępniło, to myślę, że spokojnie by z 10 było. Raz mnie gościu zapromował, to mówię ci, miałem 15 osób i to nie było tak, że to było dosłownie na minutę, nie? Tylko całego streama oglądali ze mną i mi komentowali. Tak mi komentowali, że ja nawet nie byłem w stanie nadążyć czytać, wiesz? I odpowiadać im.
Mhm, rozumiem.
Bo tu granie było, nie? Tu strzelanina, a tu wiesz, spam wiadomości.
A ja się nie mogę skupić na tym, co robię, tylko zaczęłam oglądać to, co robię. Ale to chyba dobrze.
Okej, mamy tutaj up to you. Mamy tutaj Lannę. Weź mi to pomóż przeczytać.
Lien?
Lien jeździ BM-ką. Chyba to stałem. Nie, nie M5. Piątka. X5. Mniejsza o to. Postaram się go wyjaśnić jak najszybciej.
Ale auto rozwaliłeś.
No, w pierwszym wyścigu miałem... Widziałeś, co gościu ze mną zrobił?
Widziałam. Pany.
Zramował mnie, a poleciałem w ścianę.
Drzewo.
No, w drzewo. Dobra, nie przemyślałem kompletnie to, co mówię. Nie ukrywam. Strasznie tym Porszakiem rzuca mnie.
Mhm.
Tak jakbym nie umiał w ogóle nim jeździć. Nie wiem.
Odzwyczaiłeś się.
No, w sumie trzy ostatnie streamy cały czas jeździliśmy tym Koenigseggiem Regera. Nic dziwnego. W sumie mógłbym jeździć nim w terenie, bo on też sobie daje radę. Bo sama miałeś przykład doznać to. Chciałem tylko sobie, wiesz, tak na odmianę wziąć. Bo kupiłem te auto, to może raptem raz.
Wypierniczył.
Co?
Wypierniczył.
No, na to wygląda.
Kupiłem tylko to auto, wiesz, w zasadzie raz go używałem na streamie, więc dlatego wolałem go użyć dzisiaj też, żeby nie było, że wiesz, że kupiłem, a nim nie jeżdżę, nie? Okej, teraz szukamy jakiegoś P, coś tam na P. Jakby nie mogło być to jakoś przetłumaczone, nie? Ich imiona. O, jest, o tym właśnie mowa.
Peach?
No, Beach?
Peach.
Beach.
Peach.
<laughs> Beach.
Beach?
No, ja wiem, co mówię, ale ja sobie zmieniam na beach, nie?
W sumie lepiej.
Peach, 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 peach jak beach.
Beach.
<laughs> Dobra, znajdźmy sobie tego rando.
Masz akurat sadzę na
No, w sumie racja. Ale czekaj. To tak nie będzie, ja muszę teraz tak zrobić. Proszę.
O, w końcu wygląda jak powinno.
No nie powiem, ale trochę ożyło to auto.
Chyba mnie z powrotem nie
Ty się nie śmiej, ja też.
Kaszel od
Mnie już wczoraj zaczęło dusić, jak my się kładli spać.
Mhm.
A dzisiaj rano mnie dusiło tak... Tak mnie dusiło, że czułem, że mnie klatka tak jakby zaczęła boleć od nowa, wiesz?
Tak, jest. No. Pojechać prosto to zgarnęła
Wiesz co, kochanie, ja wracając do tematu, ja bym się wybrał w tym tygodniu, chociaż na dwie te inwentaryzacje jakby się dało. Wiesz dlaczego? Nawet ze względu na to, żeby ten...
Dla żarówki sobie.
Co?
Dla żarówka sobie.
To już nie chodzi o to, po prostu dla zabicia czasu.
No dobra, no to skończysz i wieczorem to mogę się.
No.
Jedna to O, barbusek.
Fajna jest trasa.
Nie wiem, skąd to robisz to pamiętam.
Bo tutaj Holzmana pokonywałem. To był ten właśnie szef kampanii ryzykantów. On będzie na końcu, nie? Bo to jest tak jakby, wiesz, to jest tak jakby rewans z tymi wszystkimi, których pokonałeś w misji fabularnej, nie? Tylko że tam było, że jak jechałaś wyścigi, nie? Jak ich podejmowałaś, to jechało 6, nie? Razem z tobą 7, nie? A tutaj masz tak jakby indywidualny wyścig z każdym kierowcą, nie? Czaisz. Easy.
Easy, easy, easy.
Okej, szukajmy teraz Foresta. Najlepiej oczywiście, to tak będzie szło po kolei. Byle żeby ktoś właśnie był z tej kampanii ryzykantów. Forest.
Nie zrób tego samego, co wczoraj z tym Lindsay.
No, pamiętam, że strasznie długo my czekali. U, jak pięknie! Ty to widzisz, kochanie? Od razu się zrespię koło niego, bo przejeżdżał koło stacji benzynowej. <clears throat> No i gdzie jesteś, randomie? No jakim on cudem mógł mnie tak szybko wyprzedzić? Siemano, Kacpero, co tam?
Okej, dopadniemy sobie go teraz. Gdzie jesteś, randomie? Forest. Ty, gościu ma te autko samo z... Oj, co ja pierdolę? One wrakiem było do odnalezienia.
Pamiętam.
No. Mam to autko chyba. No mam, bo ja szukałem wraki.
Nie
Taki niebieski miałem go, na niebiesko wytuningowałem. To gitara. Kacpero, tak ogólnie jak coś to myślę nad tym, nad odpaleniem tego PS Plusa. To jakbyś sobie ogarnął, to by my mogli, nie wiem, pograć w coś, nie? Bo myślałem właśnie o tym ostatnio, żeby to aktywować, ale tak z jednej strony jak nie mam też z kim pograć, to wiesz, głupiego robota. Bo dni będą mi uciekać, a ja nie będę z tego korzystał, nie? Bo tam FIFA można było pograć czy cokolwiek. Okej, pokonaliśmy sobie kolejnego typka. To co, teraz trzeba znaleźć tego Celtusa znowu. On będzie tam na samej górze, pamiętam, że ten... On tutaj był. O, nawet patrz, jeszcze tu znacznik mam. A nie mówiłem? No i kurde, znowu jest problem z dojechaniem tam. Ty, a jakbym... Nie, no to jest za długa droga. Nie mam wyjścia.
Nie będzie ci faktycznie prościej, jak dasz sobie jeszcze raz ten znacznik na wyznacz trasę i to cię będzie prowadziło prosto do niego na autostradę?
Co?
Nie będzie prościej, jak sobie wyznaczysz trasę na tym znaczniku i to cię będzie prowadziło do niego na tą autostradę?
To... No to mamo, nie widzisz? Patrz.
Ale w sensie, żeby... No dobra.
A, o to chodzi ci. To znaczy, to było zaznaczone, tylko że ci nie pokazywało trasy, bo...
Właśnie chodzi mi o trasę. Nie byłoby ci prościej troszkę?
Nie wiem, nie próbowałem tak nigdy, ale posłucham cię.
Na autostradę, z którym nie skręcił ci gdzieś, bo...
No to tak. To akurat racja. Strasznie powinni tak zrobić, że się teleportnąć do niego, szybko podjeżdżasz, atakujesz go i na tym się kończy. Albo wiesz co by było też w tej grze fajnie? Bo póki co nie ma najnowszego Need for Speed'a, to jest ostatnia część jaka wyszła, nie? Mogliby to jakoś, wiesz, aktualizować tą grę, że nie wiem, typu, że co dodają jakieś nowe wyścigi.
A nie ma wcale przypadkiem tych aut do odnalezienia?
No tak, ale to skarbie nie dość, że to jest co tydzień, to raptem to wszystko trwa jakieś niecałe 10 minut. A tak poza tym jak to zrobisz, to dalej nie ma co kminić w tej grze.
Zobacz sobie go. Skręcił ci, widzisz?
Widzę, widzę.
Daj sobie trasę teraz.
O tak?
Nie, w drugą stronę, niżej, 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 o tu, no.
Tu? Myślisz, że on tam będzie jechał?
No powinien.
Pamiętaj, że ta gra oszukuje.
Mam nadzieję, że znowu nie skręci. Żebyś nie żałował, że nie posłuchałeś. Żebyś nie wyjechał.
Nigdy nie żałuję.
No widzisz.
Sukinsyn. Ciul, jadę już tędy, bo teraz nie opłaca mi się zwalniać.
No.
No i dłuższą drogą teraz tylko jadę.
Czemu?
No ale jakbym nie spróbował, to bym się nie dowiedział też, nie? Albo wiesz co, mogłem chwilę poczekać i potem zaznaczyć, wiesz?
Też prawda.
Nie pomyśleliśmy. Chuj, trudno.
No wiesz, to już zdanie nie czas.
Znaczy nie, tu mam tylko do nich, znaczy mam tylko tą kompanię ryzykantów do pokonania, a tak to tyle, nie? Wtedy już będę miał wszystko na 100%. Już wszystko, dosłownie wszystko będę miał. Czekaj, kochanie. Ty chuju mi spierdalasz, to ja jadę tędy. Ale widzę, on jest na strzała.
Ale to zaraz. Zaraz to zaraz. Boże, czemu zajmować się swoim, to... Czemu się nie zajmiesz?
Wow!
Czemu się nie zajmie tą firmą tego idiota?
Nie wiem. A ja Krupson coś odpisał w ogóle?
Nie.
Powiedz, żeby na streama wbił. <laughs> Bekę pociśniemy. Okej, mamy Celtusa na poziomie zawodowym. Teraz się zacznie jazda. Będzie coraz trudniej.
Napiszę się?
No napisz. Coś mu napisał.
Wbijaj na streama zapraszam.
On siedzi ze swoją chyba, nie?
Tak. No ja sobie robię swoją dziewczynę.
Widziałeś w ogóle kiedyś tą dziewczynę na zdjęciu?
Na zdjęciu tak, na żywo nie.
Dobra, nie gadajmy teraz o tym, bo on to zaraz będzie słyszał, jakby tak wbił. A ja będę wiedział, kiedy on wbije. No, ale bym się wcale nie obraził, jakby mi ktoś tak promo zrobił. Wystarczyłoby mi 3 osoby, kochanie. Dawać przykłady? Ty raz, brat dwa i ktoś jeszcze jedna osoba. Żeby tu, wiesz, publicznie udostępnił na przykład na Facebooku, nie? Okej, pokonaliśmy Cletusa. Zacznijmy może za tą Linę? Kurwa, nie wiem. Czekaj. I znowu sytuacja się... O, czekaj. Jest. Misiu, pamiętaj, jaki jest układ, gdzie kto się znajduje.
Pamiętam, już zapamiętałam.
Bo ja już dwóch teraz będę wiedział.
Ja już o wszystkim zapamiętałam.
To zajebiście.
O, zamuliłem trochę.
Go, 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 go.
Ty, jedzie centralnie na wprost mnie. Gonimy?
A one nie skręciły przypadkiem?
Nie wydaje mi się. Chyba. No nie, jedzie autostradą. A dokładnie jedzie po tamtej stronie pasa, pod prąd.
Tak.
Ale ja sobie pojadę tędy, bo po co mam wypieprzyć z kimś na czołówkę, nie? Dobra, ty, ona chyba skręcać będzie, coś mi się wydaje. No ale zobaczymy.
Skoro tu mają być właściciele, no to nie wydaje mi się, żeby jechała sobie po autostradzie.
Nie wiadomo, mówię ci, ta gra jest nieprzewidywalna. No i skręciła.
Ale w drugą stronę.
No wiem, wiem. No i co?
Chociaż pierwsza.
Widzisz, ja tu nie skręcę, a wiesz dlaczego?
No, ona jedzie pod prądem.
Bo ja muszę teraz tak pojechać.
A w lewo? A w lewo jakby skręcił, to i dojechałby do niej, ona nie ma szans.
Wątpię. Tam boję się, że nie będzie przejazdu. A po co kombinować, jak mogę, skarbie? O, teraz tu cyk pod mostem i już ją dopadłem. Dawaj, cwaniaku.
Było.
Znowu ten gościu w tej BMC. BMW X6. A, ja myślałem, że to jest X5. Ale X5 jest w prawdziwym życiu ładna, w sensie SUV. Jak ci kiedyś mówiłem, że to jest jedyne auto, które mi się podoba jako SUV, nie? Ło. Ciasno, ciasno.
Skoczył.
No. Dobrze, że wziąłem tą Panamerę do tego terenu, bo Regero tu by było ciężko.
Jest mniej punktów.
No, też mi się tak wydaje, ale marnie mi te punkty idą.
Ciekawe, dlaczego jak tak
No właśnie nie wiem. Ale to jest udowodnione, skarbie, że czym ty jesteś dalej od niej, to punkty ci idą. To pamiętasz, jak ta nowa wywaliła, co wygrałeś z nią wczoraj? To widziałeś, jak ci punkty szły.
Szczerze nie zwróciłam uwagi, gdybyś mi nie powiedział, to bym zrezygnowała i to wiesz.
Co ty?
Serio.
Byś dwa razy ją pokonała, gdybyś ty tam chyba w drzewo wywaliłaś, nie? O, teraz wywaliła ona. Okej, udało nam się pokonać linę na poziomie zawodowiec. Szukajmy tego Patch? Patch. Beach. A, beach. Boże.
PH.
Beach. On chyba był w mieście, no.
W mieście.
O wilku mowa.
Dlaczego ja się nie uczę? Dlaczego ja nie zajmuję się firmą, tylko patrzę na ciebie?
Bo oglądasz głupoty.
To nie są takie głupoty.
Okej, naprawimy sobie fureczkę. Tylko muszę trochę wycofać.